Dzień dobry, witajcie jeszcze raz. Paweł, witam cię serdecznie.
Dzień dobry.
Ja mam do ciebie pytanie, bo pojawiły się informacje, że skoro było spotkanie na Alasce, to może teraz po drugiej stronie. Tu jak na Czukotce, tak, no bo to by wypadało, wiesz.
Czyli na Czukotce. A jakieś tam dobre hotele mają?
No właśnie zaraz do tego przejdziemy, bo tam Putin, nie wiem czy pamiętasz, na spotkaniu tym w zeszłym tygodniu mówił, no to do Moskwy, Trump mówi, o tak ta Moskwa to pewnie mi się dostanie za to, ale zobaczymy. No i takie się pojawiają gdzieś e, informacje, że może by na tej Czukotce zorganizować. Natomiast jest pewien problem, bo owszem, tam jest baza e, wojskowa, natomiast ona wygląda, powiem ci, mniej więcej tak, mniej więcej tak, mniej więcej tak, mniej więcej tak, mniej więcej tak i mniej więcej tak. I tu się zastanawiam, gdzie ci wszyscy reporterzy?
Wiesz co, to tak przypomina serię w stylu z, z Fallouta.
Tak, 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 bo może to będzie, wiesz, coś w stylu, że jakiś paintball zorganizują, taki w stylu post-apo, może głowę Kasandry ty mogliby tą kręcić, o której tam, nie?
Nie? Można kręcić. Okej. No mogliby, zdecydowanie, tak, no.
To takie, takie klimaty. No chyba nie, nie idzie im dobrze o dbanie o tą infrastrukturę. Ja tak sobie zobaczyłem.
Mam też, nie wiem, czy widziałeś, jak port wygląda, bo tam mają port w Czukotce.
Jest ogłoszenie w Czukotce. Okej. Jakby nie samolotem, tylko ten. Yy...
Jakby tak, statkiem, to proszę bardzo. Zaraz ci pokażę. Wygląda...
No.
A, tu widzę, że jakieś osiedle mieszkaniowe mi pokazujesz.
No tu baza hotelowa przygotowana. <laughs> To jest, to pie- na pierwszym planie reporterzy.
Hotelowa, tak? Tak port wygląda.
Yy... Okej.
Mniej więcej. Znaczy tam wyglądał, to teraz to może...
Ale nie, no ale zaraz, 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 zaraz.
No.
Statki tak wyglądają.
No. No i nadbrzeże.
A port? No dobrze, no ale nadbrzeża nie widzimy, bo statki wyglądają nie za dobrze.
No.
No ale zobacz, tu już dalej jest miasto kwitnące. Mamy kontenery.
Tak, to jak ktoś nie kojarzy, no to jest Anadyr. Tak, to jest stolica.
No dobrze.
Stolica Czukotki.
Mamy nowoczesne budynki.
Względnie. Biorąc pod, <laughs> biorąc pod uwagę to, no to to, co pokazałeś, jest znacznie lepsze.
Względnie.
To po prostu w porcie spotkanie.
No ale... E, a jak mówimy o Czukotce, to z czym ci się Czukotka kojarzy? Masz jakieś skojarzenie?
Absolutnie, definitywnie z niczym.
Okej. Bo wielu Rosjanom się kojarzy z Romanem Abramowiczem.
Nic. Że on jest z Czukotki, to ja nie wiedziałem.
Nie, on, że tak powiem, przez osiem lat był gubernatorem Czukotki.
A, to też nie wiedziałem.
Tak? I łączył umiejętnie właśnie politykę z biznesem, tak. Że tak powiedzmy, to tak sobie.
I z ro- rozwojem Czukotki widzę też łączył.
I rozwojem Czukotki, tak jak widzimy, się mocno rozwinęła za jego prezydentury.
Tak, tak, gubernatury.
Znaczy guber- bycie gubernatorem, tak, tak, tak.
Tak. A to nie wiedziałem o Czukotce i Abramowiczu. A znasz gubernatora Czukotki teraz? Jest tam ktoś?
Mm, tak.
Czy to już po prostu wszyscy wyjechali, <laughs> zgasili światło i koniec? Nie. Biorąc pod uwagę, że to jest tak blisko siebie, no to yy, straszne zaniedbanie.
No. No wiesz co, tak wiele...
Bo patrz, to jest, to jest yy, tak jak masz granicę Meksyku z U S A, no to te pograniczne powinny być mocno rozwinięte, bo masz szansę na te relacje handlowe czy coś, a tam widać nic.
Tak. No tutaj pytałeś się, kto jest tym gubernatorem Czukotki, bo to zaraz będą nam pisać.
No.
To wiem, kto jest. To jest Władysław, jak on się tam nazywał?
Czukotkow.
Kuzniecow. Kuzniecow od dwa tysiące, tak.
Kuzniecow jest tym?
Zastąpił Romana Kopina. No.
A Kopina nie znam. A Kuzniecow często był gdzieś tam w tych naszych wypowiedziach.
Jest. Tak, ale to popularne nazwisko, wiesz, to znowuż.
A, to nie ten Kuzniecow.
Los. Nie, nie, nie.
Jego brat pewnie.
Nie wiem, czy tam jest jakieś połączenie, wiesz?
Okej, okej. No dobrze.
Wydaje mi się, że, że nie ma.
No to Kuzniecow.
Ten Kopin był właśnie po Abramowiczu, bo on też długo był.
A, czy swoje też przygarnął. Swoją drogą, jakie są możliwości?
Więc ciekawe, czy obecny też będzie, bo tak po osiem lat mniej więcej, no.
Nie, bo jeżeli to jest taka ruina, to z czego tam się kradnie?
No. Wiesz co, tam masz kopalnię złota, no wiele jest tam jakichś...
Dobra, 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 dobra. No, bo się tak zastanawiałem, z kogo tam zdzierać, nie? No ale to...
Nie, masz takie te, wiesz co, przemysłowe, tak? Jeżeli chodzi o, o Czukotkę jeszcze, nie?
Mhm, mhm.
A więc coś tam jest. Yy, natomiast no tutaj często jest tak to łączone, wiesz, różnego rodzaju tutaj te biznesy, tych gubernatorów, no ogólnie tak, bycie gubernatorem w Rosji to jest często łączone z byciem biznesmenem, tak, bo tam można.
Bo teoretycznie biznesmen powinien umieć zarządzać.
Tak. No.
To to wiesz, naturalna kolej. U nas bardzo często to nauczyciele zostają jakimiś tam prezydentami miast.
Tak, i też zauważyłeś, że politycy bardzo często to są historycy.
Tak.
Nie? Tak, taka naturalna droga od historyka do polityka.
No. No i historyk, nauczyciel historii albo polonista.
Też, tak?
U.
Natomiast yy, na przykład osób, które mają wykształcenie techniczne wśród polityków, to tak mało. Nie? Tam jakieś...
Bo wiesz, ci z wykształceniem technicznym to zarobią całkiem dobre pieniądze, niekoniecznie w polityce.
No ale w polityce też zarobią. Zarabia się, myślę. Tak, nie? Czy nie?
No właśnie się chyba nie zarabia aż tak dobrze.
Nie? No nie wiem.
No, no wiesz, no.
Piszcie, jak jesteście politykami, ile zarabiacie i czy nas oglądacie.
No właśnie. Nie, ja nie mówię o naszych zarobkach, ale jeżeli masz takiego...
No w Rosji się dobrze zarabia. No bycie politykiem w Rosji to...
A, no w Rosji, no ale w Polsce.
No.
W Polsce to masz te unijne przepisy, te kontrole, tych dziennikarzy śledczych. No to, to tam nie masz za dużo możliwości.
Ale to w Rosji to tak, to życie tak, miodem <laughs> usłane, tak, bycie politykiem. No też masz zagrożenia.
Paweł, no ale nie masz konkurencji. Masz jedną Rosję. Partię.
No nie, no masz jeszcze sprawiedliwą Rosję, no różne tam możesz sobie wybrać.
Ja, ja wiem, ale one to wszystko jest jeden pies. Jak już zostaniesz tam namaszczony, no to przecież ci nikt nie będzie się ten w koryto dopychał.
No.
Chyba że coś przeskrobiesz.
No ale żeby się wybić, przebić, dlaczego ty masz na, być namaszczony, a nie ktoś inny?
A, że konkurencja jest większa.
No, no każdy chce być, przecież myślisz, że co, tam jest sporo, który, którzy by chcieli też być gubernatorem.
No każdy chce być młody i bogaty jeszcze, zanim będzie stary, albo w ogóle, że nie będzie bogaty, a po prostu będzie stary.
No. No. Jak już nie może być młodym, no to chociaż bogatym, tak.
No tak. No tak, tak.
No.
Dajcie znać, czy opłaca się do tego, do polityki iść w Polsce. Bo to
Tak, piszcie.
może zostaniemy prezydentem i premierem, co?
Czy aktywnie.
Podzielimy to jakoś.
Ministerstwo już mamy jedno. To jest chyba kilka.
No, my tak trochę tylnymi drzwiami po prostu. Tu dymisji nie będzie.
Zaczęliśmy od ministerstwa, tak? No to na teraz skompletujemy cały rząd.
Tak, bo my, my to robimy sprytnie od tyłu, żeby, wiesz, nikt nas tam ten, a jednak już tak.
Mhm. Nie nakrył. Tak. Dobrze, słuchaj, przejdźmy do kolejnej informacji tutaj z Rosji.
No dobrze.
I takie pytanie trochę mam do ciebie. Co byś zrobił w takiej sytuacji?
Uciekał.
No bo tutaj jest informacja, że właśnie pytanie może najpierw do ciebie, czy kiedyś wynajmowałeś pokój?
Komuś ja, czy yy, ktoś mi?
Obie opcje możesz ten.
No, jak na wczasy jadę, to jakiś pokój wynajmuję, nie?
A, czyli nie, tak, ale na przykład, że tam na stacji, studia, albo nie wiem, że na przykład.
Nie, ja y, tak jak mówiłem, na studia to też musiałem sobie zapracować i wybrałem studia blisko.
No ale wynajmowałeś pokój, czy całe mieszkanie ty? A, no, lato.
Nie, no z rodzicami dojeżdżałem, a czesne, żeby opłacać, to pracowałem w tygodniu, a weekendami jeździłem na studia.
A, z rodzicami. A, to do czterdziestki z rodzicami, pamiętam przed tą piwnicą, no.
Nieprawda. Nieprawda.
Prawda.
Wbrew no. statystykom, które są teraz, to ja bardzo szybko opuściłem gniazdo.
Gniazdo rodzinne.
Tak, tak, tak.
I jedź, synu, w ten świat, tak, zarabiaj.
No, tak, jedź trzy ulice dalej. <laughs> Mieszkanie.
No w świat, tak.
Tak, no daleko nie dojechałem, ale tak, tak, usamodzielniałem się szybko i studia sobie sam opłacałem, tak, swoją pracą.
No bo tutaj właśnie taka dziewczyna z Rosji pisze o poradę, co zrobić.
Mhm. Do ciebie?
<laughs> Tak. Na social mediach rosyjskich, co zrobić, bo w jej pokoju, bo w jej pokoju znalazła się trumna.
Mhm. Pawle, Pawle, wujku Pawle. Ale ona wynajmowała i po prostu wraca pewnego popołudnia do pokoju, w którym...
Tak, z pracy.
A tam trumna.
Tak, tak, tak. A tam trumna. Okazało się, że w trumnie babcia.
No to trzeba podzielić te czesne jakoś tam, czy jak to się tam nazywa, tą stację, na pół.
Pokój. A, że niższe, zażądać, że niższe.
No tak, no jak już ktoś dodatkowo śpi w pokoju, to...
Tak. No okazuje się, że yy, znalazła trumnę z ciałem babci właścicielki.
I ta właścicielka nie ostrzegła jej, po prostu wstawiła jej trupa do pokoju?
Tak, tak, tak. No bo chciała zaoszczędzić prawdopodobnie tutaj. No i nie miała co z tą babcią zrobić. No i stwierdziła, że, bo ona się zapytała,
A u siebie w pokoju nie mogła? <laughs> W sensie musiała podrzucić komuś.
może nie chciała.
A, no ona się brzydziła, to podrzuciła studentce. No dobrze.
Może nie chciała, nie wiemy, tak? No stwierdziła, że na krótko.
<laughs> Ile to się to ciało będzie rozkładać?
Stwierdziła, że na krótko, jedna nocka, dwie.
Trzy lata kości zostaną, pani.
No i że nie stać ją na przechowanie, tak, tutaj ciała.
No ale to jakiś rabat ta studentka powinna sobie zorganizować za to.
Tak byś doradzał, okej.
No tak, no, no bo co? Nie może usunąć babci, właścicielki.
No nie. No chyba to by było niezgodne z prawem nawet, nie wiem.
No nie może. Tak, może regulamin pokoju źle odczytała, może tam jest drobnym drukiem, że okazyjnie można dokoptować trumnę z babcią. A ona podpisała, da, da.
I poszło. E, no, możesz próbować się wynieść do koleżanki jakieś na dzień, dwa. Pospać na dworcu. Ja chyba bym wolał na dworcu spać niż yy, w pokoju z trumną obcej baby.
No nie. Właśnie, jakbyś dałbyś radę nockę kimnąć?
Nie, gdzie tam? Ja, ja to się tak bym ten...
O, taki wrażliwy jesteś.
Ja, ja bym już do tego pokoju nie wrócił w ogóle. Ja bym się tylko spakował i wyszedł. Podejrzewam, znając siebie.
No.
Więc nie... No, a ty? Mieszkasz sobie gdzieś, nagle ci trupa podrzucają.
Spałbym. No co mi przeszkadza? Przecież mi nic nie zrobi.
Jak to?
Nie, nie, nie rozumiem. To znaczy rabat to okej, rozumiem.
Jak nie?
Pewnie bym zażądał rabatu, tak? I spał dalej.
Okej, ja nie, ja nie. Ja bym nie usnął, oka bym nie zmrużył. Przecież ta trumna będzie skrzy...
Ale czego byś się bał? Że co, że...
O, skrzypi trumna pewnie w nocy.
Jak ci co ci skrzypi?
Mu się tam babcia rusza pewnie.
Co babcia? Tak.
Jakieś pośmiertne podrygi.
Jak nie żyje.
No a co, nie rusza się ciało po śmierci? Te jakieś takie skurcze mięśni, coś tam ten.
Co? No coś tam może się tam poruszy, a co ci to gazy czy coś, nie?
Ga- gazy. Śpisz sobie, a tutaj <laughs> z trumny.
Pójdą.
No przecież ja bym wyskoczył przez okno chyba ze strachu.
<laughs> Dlatego Mateusz mieszka w piwnicy.
Tak. Nie, absolutnie, absolutnie nie. No, trum, to jest... Jak, jakby to było na wczasach, to bym dał jedną gwiazdkę tylko. <laughs>
<laughs> Takie czasy?
I to było fajne przez pierwsze trzy dni, pogoda była ładna, ale potem trup babci w pokoju
W czasy? Jako atrakcja. Ale kiedy te trumnę dokoptowali nam.
zepsuł mi ten wczasy. Nie, nie, no to hardcore trochę. Wiesz, rodzina to jeszcze, wiesz, kiedyś tak było, że się trzymało, nie?
No tak było. Ja pamiętam nawet.
Zwłoki w domu.
To było normalne.
No ja nie, ja jestem, no widzisz, a ja jestem z tego pokolenia, że to już nie jest normalne i ja nigdy tak nie miałem. A dodatkowo obca
Ale by, by, było tam, na przykład mi mówili, nie wchodź, nie wchodź, bo tamten, nie? Śpi tam ktoś z, z rodziny, nie?
babcia leży.
Jak byłem mały, nie?
Aha, aha.
No ale było normalne, nie?
A.
Że tam, wiesz, no. I tam sobie ktoś leżał i jakoś tam, wiesz, i nikogo to teraz, no, no.
No okej, okej. I tak długo? Czy...
Znaczy długo, no, no trochę leżał, tak.
Ale...
Nie?
No, nie, no właśnie nie, nie.
Jakaś tam jedna czy druga osoba, tak.
Tu ten element chyba obcości jest dla mnie taki...
A, że co jak, bo wiesz co, bo trochę tak, a, że nie twoja babcia, no to taka, a, okej.
Nie moja babcia, wiesz. No. No tak jakoś chyba nie, sw- nie swój bym był. A w ogóle jakby ci żywą babcię do pokoju podrzucili?
Okej.
<laughs> W sensie, że łóżko obok. To spałbyś?
Z drugiej strony ciekawe, jak to jest właśnie względem prawa, no bo wiem, że w Polsce tam próbują, jak na przykład ktoś się nie, nie chce wyprowadzić, nie?
Że podrzucają babcię komuś?
Nie, to dokoptują ci współlokatora, nie?
No, ale musi być żywy?
No ale najczęściej żywego. No właśnie, nie wiem.
No właśnie, nie?
Że jak na przykład jest martwy, No to wtedy...
A może mo, jest jakiś czarny rynek martwych
Chociaż łatwiej znaleźć pewnie jest żywego, nie?
lokatora?
No. No bo jak jest martwy, no to nie nawiążesz kontaktu.
Ale jest bardziej uległy.
Chyba że ty potrafisz. <laughs> Chyba że ty potrafisz.
Nie, no wydaje mi się to tak poroniony pomysł. No bo jak do...
Nie, no chyba żywego, bo zmarły to by zgłosili na policję, policja by tam ten i by zabrali to ciało.
No ale to ciało w twoim mieszkaniu jest, no to ty masz problem, nie?
No ale to zgłaszasz pewnie na policję i wtedy przyjeżdża ta ciało, jakaś śledztwo, coś tam i zabiorą, nie?
Że przyszedłeś do domu, a tu leży trup. A to zobacz, jak problemy możesz komuś narobić, nie?
Jest żywy. No.
Podrzucisz mu i ten.
Podrzucić ciało, no.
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 Nie, nie. Dobra, zostawmy ten temat, bo on jest bardzo dziwny.
Mroczny.
Mroczny. A w sumie nie odpowiedziałeś mi, z żywą babcią byś spał?
W jednym łóżku?
Znaczy,
Nie.
<laughs> jak tak, to za ile?
Ja na takie strony nie wchodzę.
Nie, do pokoju wynajmujesz pokój, a tu ci dokoptowują jakąś obcą babcię do pokoju.
Nie.
No właśnie, no.
A!
Że żywą.
Jakbym musiał, to tak. Czemu nie?
Że żywą, tylko na przykład schorowana i na tam.
Ale dlaczego babcia? Może dziadek, tak? Może miałbyś wybór.
<laughs> Tak, bo cała kolejka jest w przedpokoju i, i sobie wybierasz. Żywa, martwa, pan, pani. A ty mówisz, no jak już kogoś, to żywego pana poproszę.
Jak już kogoś, to pan daje tutaj dziadka, tak?
Oj, nie, no dobra, głupawka nas chyciła na koniec. Zapraszamy już na poważniejsze wiadomości. Trzymajcie się.
Trzymajcie się. Cześć.
Cześć.